Anna Nowakowska jest fotografką. Jej klientami coraz częściej są rolnicy, którzy chcą swoje produkty pokazać w sieci. Pani Ania zdaje sobie sprawę z tego, że dobre zdjęcie w mediach społecznościowych ma ogromną moc przebicia.
Jak oglądamy produkty, to wiadomo, że te przedstawione e, ładnie, dobre zdjęcie, to produkt sprzedaje. Wiadomo, że kupujemy wzrokiem. E, Tu właśnie chcę pokazać rolnikom, pokazać im, jeżeli mają ekologiczne gospodarstwa, pokazać ten koszyk, jak przedstawić z tymi płodami, jak przedstawić to, żeby zachęcić do zakupu.
Bo jak wiadomo, obecny świat to internet i media społecznościowe. Tam właśnie rolnicy szukają klientów. By te poszukiwania były skuteczne, Warmińsko-Mazurski Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Olsztynie zorganizował siódme Forum Innowacji pod hasłem Z pola do sieci – skuteczny marketing w erze internetu.
Sieć opanowała nasze życie na co dzień. Rolnicy, którzy świadomie chcą podnosić prestiż swoich produktów, ponieważ jakością bronią się już od lat, muszą wkraczać na internetowe ścieżki e, promocji. Oczywiście, że e, dotychczasowe formy sprzedaży cieszą się bardzo dużą e, popularnością, ale dzisiejszy klient jest o wiele, więc, o wiele bardziej wymagający, więc e, oczekuje nie tylko dobrej jakości produktu, ale też chce poznać historię, która za nim stoi.
Dlatego w programie konferencji nie brakowało takich tematów jak social media w promocji gospodarstwa, fotografia i wideo w marketingu oraz budowanie marki za pomocą podcastu. Wśród prelegentów Marek Lewiński.
Gwarantuję Państwu, że to się bardzo dobrze sprzeda.
Dziennikarz Radia Olsztyn nie ukrywa, że w rolnikach drzemie ogromny potencjał i wiedza, które odpowiednio przedstawione w internecie mogą przynieść im nie tylko oglądalność, ale także i zysk ze sprzedaży swoich produktów i usług.
Chcę przekonać rolników, że jeżeli poznają najprostsze gatunki dziennikarskie, takie jak na przykład wywiad, dobrze przeprowadzony, to one mogą być świetną podstawą do tego, żeby umieszczać treści w internecie. Ten tak zwany content, prawda? Dlaczego te gatunki dziennikarskie dobrze jest poznać? Bo kiedy my je poznamy, to wówczas będziemy w stanie je dobrze wykorzystać. Jeden materiał, jedno nagranie jest w stanie nam zagwarantować naprawdę bardzo dużo treści.
Taką świadomość ma między innymi Wojciech Majowicz z Białczyna w gminie Pieniężno, który prowadzi ekologiczne gospodarstwo rolne. Uruchomił także sklep internetowy, w którym sprzedaje swoje produkty, nasiona i mąkę. Mimo to pan Wojciech ciągle szuka nowych form dotarcia do klienta w sieci.
Teraz każdy jest wygodny, w wolnym czasie przegląda internet, zamiast chodzić po deszczu, ogląda sobie oferty w internecie, szuka gotowego produktu.
Można też oczywiście jeździć na bazarki, gdzie powiedzmy przedstawia się tą ofertę, która potem dostępna jest w internecie, żeby promować ten adres i miejsce. Ale internet jest tu wielokrotnie mocniejszy.
A w szczególności media społecznościowe.
Dzięki tym mediom społecznościowym można zdobyć wielu więcej klientów, można szerzej dotrzeć. Ludzie są ciekawi, jak to powstaje, chcą zobaczyć. Jeżeli nie mogą przyjechać i zobaczyć naocznie, to chcą jakby mieć tą gwarancję autentyczności, a internet na to pozwala. Możemy tam jakby więcej pokazać.
Podczas dwudniowego forum oprócz dyskusji nie brakowało także zajęć praktycznych. Uczestnicy ćwiczyli nagrywanie rolek i podcastów, a także doskonalili obróbkę zdjęć.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.